Cześć kochani, witam Was serdecznie. Zapraszam na czytanie Masz Wiadomość. Zobaczmy, jakie tu piękne i ciekawe energie się pokażą dla Was. Tutaj widzę jakąś kartę. Nie z tej talii, co trzeba. Dobra. Zobaczmy. A jestem ciekawa, co to za karta była. Muszę spojrzeć. O, czwórka buław. Piękna karta. Tutaj nam się zapodziała. Karta bliźniaczych płomieni. Bratnich dusz. Zobaczymy, co tutaj nam się dalej pokaże. Mówię, takie rzeczy to się przez przypadek nie dzieją. Przypadków nie ma. No ale zobaczmy, może zupełnie co innego nam się tutaj w energiach dla Ciebie teraz pokaże. Zobaczmy. Zobaczmy, jaka energia na spodzie talii. Zobaczymy, co tutaj się, kochani, pokaże. O co w tym czytaniu chodzi. Szóstka kielichów. Wow, kochani, bardzo ładnie. Piękna energia. Też energia takich bratnich dusz, ciepłych uczuć, energia też dzieci, <clears throat> fajnych takich momentów z bliskimi. To jest też karta powrotu wspomnieniami do tego, co było, do jakichś fajnych sytuacji. Także, kochani, jak najbardziej miłe rzeczy, miłe spotkania, miłe takie poczucie takiego ciepła i takiej harmonii w relacjach. Tutaj pokazuje się karta, która też mówi o powrotach osób, także gdzieś jakieś bratnie dusze mieliście, to może ktoś tutaj taki do Was powraca, albo Wy powracacie po prostu i wspominacie te miłe chwile, które z tą osobą gdzieś tutaj przeżyliście. Piękna karta na spodzie jeszcze, dziesiątka kielichów mówiąca o spełnionych relacjach, o pięknych uczuciach, o emocjonalnym spełnieniu. Także no, może być tak, że piękne momenty Was, kochani, tutaj czekają, czy w rodzinie, czy w relacjach, fajne wspominanie, bycie w takim naprawdę gronie osób, które naprawdę jest Wam bardzo przychylne. Bardzo piękne karty, kochani. Bardzo ładne energie. No dobrze, no to zobaczymy, co z tych energii tutaj nam się rozwinie. I karta Słońca. Pięknie, piękna energia, energia radości, szczęścia, zadowolenia. Ja tu widzę dużo takiego ciepła, czy w rodzinie, z dziećmi, ciepła takiego i bycia czy z Waszym partnerem, czy z osobą, która gdzieś tam wróci do Was. No to są bratnie dusze, to są ciepłe energie. Naprawdę miłe spędzanie czasu w takiej harmonii, w poczuciu takiego pełnego zadowolenia, w takiej, bym powiedziała, nawet błogości. No i zobaczymy, co z tego dalej tutaj wyniknie. No i kochani, karta kochanków, słońce, kochankowie, piękne energie, duże arkana, karty mówiące o tym, że no, dla niektórych może być tak, że wraca jakoś do Was osoba, jakaś bratnia dusza, ktoś, do kogo czujecie właśnie duże przyciąganie, namiętność, takie no, bardzo takie ciepłe, fajne uczucia. Także, kochani, piękne karty, bynajmniej jak na razie. Zobaczymy, co dalej tutaj się pokaże w tym czytaniu, ale bynajmniej na razie to są energie mówiące o wspólnym spędzaniu czasu i byciu razem, radosnych chwilach, szczęściu i naprawdę delektowaniu się tymi pięknymi momentami. Albo też chodzi tutaj o wspomnienia, że wspominacie te piękne chwile z jakąś tutaj osobą, z którą byliście bardzo blisko, gdzie było dużo ciepła, dużo energii też takiej, to jest słońce z energią męską, także erotyzm, no, bardzo ładnie to tutaj się prezentuje. No i co dalej? I widzę tutaj Was taką gotowość na to wszystko i chęć takiej jakby oczekiwanie tego. Dla niektórych z Was, no jestem ciekawa, ja wiecie co, ja odsłonię te karty, bo mnie tutaj ciekawość po prostu zżera i chcę zobaczyć, jak to tutaj się prezentuje dalej. Okej. Ja sobie zaraz będę dobierać, bo tu jest dla mnie trochę niejasności. Ja bym chciała najpierw, kochani, dobrać sobie kartę tutaj do arcykapłanki i kartę czwórki monet. Dlaczego arcykapłanka? Okej, bo ósemka mieczy. Mhm. Już mi się troszkę klaruje. I dlaczego czwórka monet? Czemu czwórka? Okej. Mhm. Dobra, już Wam mówię, kochani. Także albo wraca tutaj jakaś osoba do Was, to już chyba kolejne czytanie, gdzie tutaj ktoś wraca. Także mi się wydaje, że to będzie czas jakichś powrotów. Naprawdę, albo po prostu powroty, jakieś Wasze takie wspomnienia do tych osób, ale wydaje mi się, że tutaj albo ktoś wraca, albo tutaj no, ożywa jakaś tutaj Relacja, kochani, na nowo, gdzieś, gdzie było dużo fajnych, radosnych chwil i wydaje mi się, że tutaj się pokazuje trochę po tej stronie, tu jest wszystko pięknie, wiecie, kochani, tu jest ta chęć, tu są bratnie dusze, tu jest piękne uczucie, spełnienie, tu jest cielesność, tu jest naprawdę takie przyciąganie, magnetyzm, piękne, tylko że tutaj mi się pokazuje po drugiej stronie tak jakby trochę nie jestem gotowa na to. Tu po środku pokazuje mi się karta gotowości właśnie, pójścia do przodu, ja chcę iść, coś tam na mnie czeka, tylko wiecie co, tutaj ja się trochę boję. Tutaj jest karta mówiąca, że tu ja mam jakieś blokady, ja się trochę tego boję, ja nie wiem, co będzie dalej. Ja tutaj chcę zachować swoje poczucie bezpieczeństwa, ja nie chcę się do tego rzucać znowu, wiecie? To jest piękne, fantastyczne uczucia, ale ja nie wiem, może to tutaj trzeba coś dopracować, może trzeba poczekać, bo tutaj też jest karta cierpliwości i karta taka, albo Wy musicie tutaj nad sobą popracować i trochę w sobie tematów poprzerabiać, kochani, bo tutaj takie pokazują się tematy, jakieś blokady, jakieś ukryte rzeczy, które Wy wiecie, gdzieś tam czujecie intuicyjnie, że coś tam może Was blokuje, ale dajecie jeszcze temu czas. Trochę też widzę tutaj dużo takiego siedzenia w tym swoim takim, tak jak ja to nazywam i tak się to nazywa, strefa komfortu i takie niewychodzenia do przodu, wiecie? Czasami trzeba zakasać rękawy i trzeba z siebie też coś dać, a nie tylko wiedzieć, siedzieć i czekać. Tu trzeba coś robić, tu musi być praca wykonana, tu trzeba zakasać rękawy, tutaj trzeba dojrzewać do czegoś, może poprzerabiać stare schematy, które gdzieś tam Cię trzymają. Tu są jakieś lekcje do odrobienia, tak to widzę. Nawet może nie masz świadomości tego, że coś tam w tobie jeszcze jest, co trzeba by było przerobić. Jakiś cień tutaj widzę, coś tutaj trzeba przetrawić, przepracować i tutaj wtedy będzie ta gotowość, żeby pójść w to dalej. Dobra, ja bym chciała zobaczyć na koniec. Mam ochotę przetasować jeszcze te karty. I ja bym chciała na koniec wyciągnąć tutaj dwie karty i zobaczyć, co z tego wyjdzie, kochani. Bo tutaj są naprawdę fajne energie, kochani. Bardzo ładne. Bardzo ładne energie. Co z tego wyjdzie? Co tutaj dalej będzie, kochani? Co dalej? Okej. Okej.
O, kochani, i nie przez przypadek po prostu, bo ta karta, którą na początku z drugiej talii wyciągnęłam, jest tą samą kartą, co tutaj wyciągnęłam na końcu, co z tego wyniknie czytania. No tarot mnie fascynuje i będzie mnie chyba fascynował zawsze <laughs> i nie przestaje mnie fascynować. I co tutaj jest pokazane? Tutaj trzeba przerobić sytuacje, które gdzieś były trudne. Tutaj było, ja mam wrażenie, że Wy odnieśliście gdzieś jakąś porażkę w jakiejś relacji. I to tutaj jest bardzo klarowne dla mnie, tu jest bardzo jasne dla mnie. Tu była jakaś porażka. Tu mogło być nawet tak, że ktoś Was zdradził. Tutaj były jakieś trzecie osoby, jak najbardziej, tak mi się to tutaj pokazuje, tak mogło być. Ale jeżeli ja tutaj w tych kartach patrzę i pytam o przyszłość tej relacji, to mi się wydaje, że przerobisz te swoje tematy, że te twoje będą przerobione, te twoje właśnie porażki, których doświadczyłeś, których boisz się przez to wyjść, masz blokadę, żeby wychodzić do nowych relacji, ale mi się wydaje, że to tutaj zostanie wszystko ogarnięte i czeka Cię tutaj naprawdę jakaś fajna relacja. Może być też tak, kochani, że ta relacja wcale nie będzie łatwa, to już mówię. To może być relacja karmiczna, jak najbardziej. To może być relacja wymagająca przyjrzenia się też tej relacji bliżej. Tu mogą być też osoby trzecie, możecie być albo wy w relacjach, albo ta wasza osoba, ale że tutaj jest dużo tego słońca i dużo tych kart mówiących właśnie o tych bliźniaczych płomieniach, bratnich duszach, to mi się wydaje, że te tematy będzie trzeba tutaj, kochani, przerobić. I to tutaj coś takiego może być. Ta relacja pokazuje mi się fajnie, bo na końcu pokazuje mi się naprawdę celebrowanie i radowanie się tym. Także mimo, że tutaj widzę więcej osób w tej relacji, chociaż może to świadczyć ta karta też o przyjaciołach, o towarzystwie, o spotykaniu się, o byciu razem, ale mimo wszystko, że tutaj tych osób gdzieś się kręci więcej i to może być takie trochę, nie do końca mi się to tutaj podoba, powiem szczerze, ale no ja nie wnikam, kto co robi i kto jakie ma relacje i kto ilu partnerów ma i cokolwiek, nieważne. Wychodzi mi tutaj, że tutaj jest zadowolenie. Wy się tutaj tym bawicie, Wam tutaj jest dobrze, Wy tutaj celebrujecie tę chwilę, bawicie się, nawet we trójkę, mogłabym powiedzieć. Także wygląda to, kochani, dobrze. Jeżeli komuś pasuje, to To okej. Jeszcze jeśli potrafi się tym bawić i widzi w tym zadowolenie, to czemu nie? Dobra, zobaczmy wtedy kartę rady. Co Wam Tarot tutaj radzi? Okej, bądź cesarzową. No, kochani, cesarzowa, piękna kobieta, ucieleśnienie kobiecości, seksualności, piękna, matczynych uczuć też. No, kobieta, która wie, czego chce, która tworzy swoje życie. No to jest, jesteście w swoich pięknych energiach. Podobacie się, chcecie się podobać i karty o tym mówią, bądź tą cesarzową. Cesarzowa to jest władczyni swojego tutaj cesarstwa, także macie usiąść na tym swoim tronie i tutaj, kochani, po prostu rządzić swoim życiem. Układać je tak, jak po prostu chcecie, jak Wam się podoba. No, kochani, mocne energie, fajne czytanie. Jestem w ogóle zadowolona, że to tak się tutaj pokazało, że te energie takie, dużo arkan też dużych, także no, takie mocne energie, kochani. No dobra, ja Wam dziękuję. Oczywiście zapraszam do lajkowania, do oglądania, do komentowania. Bądźcie i pokazujcie się tutaj u mnie na kanale. Dziękuję i do usłyszenia.